Lecimy z disem. Yo. Yo, yo, yo. Jedna osoba, a kilka słów. Lecimy. Co ty tu chcesz? Weź stąd wypieprzaj. Po co nagrywałeś disa? Przecież u ciebie to bieda. Obraziłeś matkę mi. Ty cwelu, możesz mi napisać komentarzem. Congratulation albo salvation, kurwa, se zrób na Instagrama. Jak taka z ciebie drama. Nagrałeś disa, który nic nie znaczy. Człowieku, ty tam gadałeś, nie śpiewałeś. Wiesz, że na YouTubie to nic nie znaczy. Nagrałeś disa, żeby mieć tu lajki. Fajne komentarze. Jazz, kurwa, jesteś zajebisty. Ale co? Szczyr, co ty za patola, że kurwa sąsiad twojej matce strzela gola. Tak jest, prosta sprawa, wyzywałeś mi matkę, kurwo. Ja se wpierdalam kraba. Prosta sprawa. 3 minutki. Zawiąz se sznurówki. Potrzymaj mi piwo, ja lecę. Tak jest, tak jest, bo Szczyr to zwykły pies. Tak jest, tak jest, bo Szczyr to zwykły pies. I ten jazz, ten jazz to też pierdolnięty jest. I ten wasz fame, ten fame, no weź se Szczyr wary sklej super glue, czy kurwa taśma, taśma ekipy się do tego nada. Ale posłuchaj, kilka zwrotek i będziesz mógł popierdolić trochę plotek. Weź se zrób screena tego disa, nawet se go pobierz, mi to zwisa. Człowieku, tyle ja dostałem hejtu. Ty się tym nie przejmuj, bo to nie twój interes. Bo to nie twój interes. Bo nie twój interes. Nie twój. Wypieprzaj. Co za dis, że ktoś go nagrał i się podniecił. Napisz se tekst w kartkę. Tak jak Leksiu czternastolatkę. Co to za dis? Co to za dis? Weź se długopis i kartkę. Tak jak Leksiu wziął czternastolatkę.